Konik tam poszedł, no. Moje dzisiejsze samopoczucie po tej nocce jest takie, jak widać na załączonym obrazku. Natomiast dziecko nie oszczędza matki. Mam jakie ciśnienie, co ty robisz? Kobieta będzie mi sprawdzała ciśnienie.
Oczywiście. Dawaj.
Nie przez... Och, ostrożnie, nie przez pana nocka.
Ale musisz usiąść.
Proszę zbadać mi ciśnienie.
Dobra, leż. Jakaś gorąca jesteś.
Jestem gorąca.
Może ty się musisz schłodzić, może i musisz iść do stawu.
Zanieś mnie.
Co? Co się stało?
Weź mnie na taczkę i zawieź mnie.
Dobra, czekaj, to trzeba tak, o, i nie ruszaj się teraz.
O.
Nie ruszaj się i nic nie mów. No, niskie ciśnienie masz.
I co? Mam niskie ciśnienie?
90, bardzo, 98 na 57, tak jak ja, i 78 puls.
Już po mnie?
Nie, tak masz jak ja. Po mnie masz.
Muszę jechać do szpitala?
Nie.
Rodzę?
Ale jak się ma niskie ciśnienie, to tak jest.
<laughs> Rodzę.
Teraz ja.
Ale przecież ja mam zawsze idealne ciśnienie. Może dlatego, że w tej pozycji je mierzyłyśmy.
Nie, po prostu jesteś do mnie podobna.
<laughs> Ariunciu. Tu masz tyle zabaweczek. Klocuszki, zabaweczki. Proszę. Proszę, pobaw się. Mama to najlepszy plac zabaw? O! Patataj, patataj.